Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Jak pewnie na mnie spojrzeliście, to zaczęliście się zastanawiać, dlaczego jestem ubrana w taką <laughs> elegancką sukienkę, a do tego jeszcze w taką letnią sukienkę. Nie, pogoda się nie poprawiła. Jest co prawda słonecznie, jak widzicie, ale pogoda jest taka sama jak wczoraj, czyli jest mroźno i wieje. Ale ja dzisiaj idę na małe spotkanie, małą imprezę, a mianowicie dzisiaj wieczorem jest parapetówka Ali. Tak, jest to dość duże wydarzenie, chociaż niestety ograniczone przez pandemię, co myślę, że jest w miarę oczywiste, bo będzie bardzo mało osób. W normalnych okolicznościach Ala by zaprosiła pewnie co najmniej trzy razy więcej ludzi, ale w chwili obecnej musi się ograniczyć do najbliższych. Mimo wszystko robimy sobie taką elegancką imprezę, że wszyscy ładnie się ubieramy, wiecie, przychodzimy i, i spędzamy ze sobą bardzo dużo czasu, żeby po prostu świętować razem przeprowadzkę Ali. Mega mnie to cieszy i cieszę się, bo ponieważ mam okazję wykorzystać tą sukienkę z Pepką, którą Wam ostatnio na Instagramie pokazywałam. Tak, to jest sukienka z Pepco i ona kosztowała, jeżeli się nie mylę, piętnaście czy dwadzieścia złotych, więc myślę, że jest to w miarę udany zakup i bardzo lubię siebie w takich kolorach. E, dlatego też dzisiaj widzicie mnie z T. Mam lekko tylko przykryte krostki na brodzie, żeby Was tu nie straszyć. A to dlatego, że za chwilkę wychodzę na zakupy. Niestety, tak jak Wam kiedyś mówiłam, e, ja muszę ubierać takie sukienki od razu, bo one mają tutaj bardzo wąskie wejście na głowę. E, w efekcie, jakbym się pomalowała, to pół mojego makijażu, makijażu wylądowałby na sukience. Więc stwierdziłam, że po prostu się ubiorę, ubieram grube rajstopy, płaszcz i idę na zakupy, ponieważ Ala jest nowa w mieście i poprosiła mnie o pomoc, czy bym nie pomogła jej znaleźć, e, właśnie jakiejś dobrej cukierni. E, I ja mówię, że tak, znam dobrą cukiernię, e, tylko że akurat ona nie chce kupić z tej cukierni, z której ja zazwyczaj kupuję. Ma ochotę spróbować coś innego, więc zaprowadzę ją do cukierni, którą poleca moja siostra. A, ale akurat raz jej pokazywałam, gdzie to się znajduje, ale wiecie, e, pokazywałam jej bardzo dużo rzeczy, więc jeszcze nie do końca pamięta drogę, więc stwierdziłam, że dobra, chętnie się z tobą przejdę, później razem pójdziemy na zakupy spożywcze, wiecie, do Lidla po pieczywko na weekend. Tak, wiem, ja kupuję pieczywo z Lidla i ja lubię pieczywo z Lidla. I wiem, że ono jest odmrożone i tak dalej, wiem, ale ja akurat bardzo, bardzo za tym przepadam, więc tutaj proszę nie pisać komentarzy, wiem, co jem. W sumie to nawet Wam nie powiedziałam, że wstałam o godzinie dziewiątej, Teraz jest około godziny dziesiątej piętnaście. O jedenastej jestem umówiona z Alą na zakupy, więc troszeczkę chwilę jeszcze usiądę właśnie do montażu i jak skończę, najwyżej jak wrócę. I musimy zrobić te zakupy w miarę szybko, bo ja muszę jeszcze wiele rzeczy <laughs> zrobić dzisiaj. A mianowicie muszę właśnie zaplanować film dla Was, muszę się pomalować, bo mam ochotę dzisiaj strzelić taki, wiecie, full make-up, a to mi zajmuje troszeczkę czasu, więc nie chcę się spóźnić, powiem Wam szczerze. Dlatego też właśnie stwierdziłam, że muszę po prostu się wyrobić na czas, a ale ustawiłam na dość szybką godzinę, jak dla mnie oczywiście parapetówkę, więc boję się, że może mi tego czasu zabraknąć. Dlatego już teraz nie przedłużam, uciekam i odezwę się później. Od kilku dni tutaj w kuchni mam problem z oświetleniem, bo mam okno naprzeciwko siebie, słuchajcie, ale kiedy stawiam kamerę na stole, to robi mi ona cień na twarzy. Mam nadzieję, że Wam to nie przeszkadza i przez pół vloga będziecie mi widzieć sotę, ale dopiero właśnie za około dwie godziny będę robić makijaż, więc no cóż, tak już musi być. Stwierdziłam, że nie ma sensu wstawać o godzinie siódmej rano, żeby do Lidla robić full make-up. Po drugie też nie staram się robić makijaż tak w miarę na ostatnią chwilę, bo też chcę, żeby on mi się jak najdłużej właśnie utrzymał w świeżości. Ja nie mam jakiegoś problemu z wycieraniem, w sensie podkładam, tak jak wam mówiłam, oraz z innymi rzeczami, ale mimo wszystko wolę nie robić go o godzinie ósmej rano, jak idę dopiero na wieczór. Dlatego dzisiaj w sklepie ludzie widzieli mnie sotę, ale mi jakoś to wybitnie nie przeszkadza. Powiem Wam nawet taką ciekawostkę, że jak idę do sklepu, a nie nagrywam dla Was filmu, to bardzo często nie robię brwi, bo nie czuję takiej potrzeby. Ale wiem też, że kamera troszeczkę inaczej oddaje, więc wolę zawsze do nagrań mieć pomalowane brwi, bo czuję się jakoś tak pewnie i przyznam Wam się szczerze, że jak teraz na siebie patrzę bez brwi, to czuję się dziwnie. Ale wiecie co, jest strasznie zimno. Pomimo tego, że mój telefon pokazał dziewięć stopni, to po prostu czuć taki chłód, takie mroźne powietrze.
I jak wróciłam, to od razu poprosiłam mamę o zrobienie mojej ulubionej herbaty, czyli tej, którą Wam pokazywałam w jednym z vlogów ostatnich, czyli herbaty pomarańczowej z goździkami. E, I bardzo się cieszę, że mam zapas, bo złapałam fazę, słuchajcie. Od kilku dni piję ją codziennie, a nawet się jednego dnia zdarzyło, że wypiłam ją dwa razy. Nie wiem, ja mam czasami właśnie taką fazę na jakiś produkt i piję w kółko, bądź też go jem w kółko. Na przykład ostatnio miałam fazę na pomidorki takie małe, to po prostu jem je notorycznie do każdego posiłku praktycznie. Więc cieszę się, że mogłam się napić ciepłej herbaty. Teraz za mną stoi wrzątek, więc dlatego wykorzystuję tą chwilę, żeby się do Was odezwać, bo nie lubię pić wrzątku, lubię właśnie taką bardzo ciepłą, ale nie wrzącą herbatę. E, jeszcze się i tak parzy, więc, e, więc muszę chwilkę poczekać. Za chwilkę siadam do montażu filmu, żeby puścić render. E, I kiedy zmontuję film, on będzie się zapisywał, będę się malować. Dzisiaj mam ochotę zrobić full make-up, więc pewnie się później Wam pokażę, jak wyglądam. E, I mam ochotę użyć tą nową paletkę, którą dostałam na święta i dzisiaj wyjątkowo użyję właśnie tego podkładu z Volary, żeby po prostu ujednolicić cerę, bo zobaczcie, mam jakieś takie dziwne miejsce na twarzy, lekko zaczerwienione, a do ładnego makijażu oczu jednak czasami warto właśnie wyrównać ten koloryt. I jak ja nie użyłam normalnie podkładu, to właśnie na takie imprezy czy na jakieś wyjścia mam zawsze właśnie użyty podkład, chyba że nie zdążę, bo czasami się zdaje, że tak, że nie zdążę pomalować twarzy, ale staram się właśnie używać i chociaż sama nie kupuję podkładów, to zobaczcie, teraz mam dwie butelki, też staram się je zużyć, żeby nie było problemu i nie będę ukrywać, że ten podkład z Volary mi się sprawdza i być może jak mi się skończą te dwie butelki, to do niego wrócę, bo to jest produkt, który mnie naprawdę nie drażni, nie czuję na twarzy i, i mi się sprawdza, a to jest dość duże wymaganie u mnie, i więc byłam w szoku, że tak tani produkt z tak nieznanej marki może mi się aż tak dobrze sprawdzać. Jestem już gotowa do wyjścia i mam dla Was dosłownie minutę, ponieważ już jestem spóźniona. Przez to, że nie robię regularnie makijażu, powiem Wam szczerze, że ciężko mi wymierzyć czas, którego potrzebuję, ale dzisiejszy makijaż zrobiłam bardzo szybko. Jeżeli chodzi o to, jakich produktów użyłam, to przede wszystkim testowałam tą nową paletkę z Huda Beauty i jestem bardzo, bardzo zadowolona. Zobaczcie, jaki fajny makijaż mi wyszedł. Co prawda ten cień w paletce był bardziej taki złoty, ale bardzo podoba mi się ten dual chrome i wydaje mi się, że bardzo fajnie pasuje do mojej obecnej sukienki i wydaje mi się, że oko fajnie pomalowałam. I mam też na policzkach dzisiaj wyjątkowo nie rozświetlacz z Lumene, tylko właśnie rozświetlacz z Beki, bo mam miniaturkę i to jest ten Moonstone. I <laughs> powiem szczerze, że po tym rozświetlaczu w płynie mam wrażenie, że nic nie mam na policzkach, a nałożyłam go sporo. I tak się prezentuje mój makijaż. Myślę, że chyba fajnie wygląda. No i tutaj mam sukienkę, nie wiem, czy to zobaczycie, a widzicie. E, niestety nie mam jasnych, grubszych rajstop, Więc musiałam ubrać ciemne, więc teraz będę musiała też ciemne baletko i założyć, ale mimo wszystko jestem zadowolona z tego, jak wyglądam. I powiem Wam, że naprawdę makijaż robił mi się świetnie. Na twarzy mam podkład y, właśnie y, Volary i na to mam puder y, Maybelline Stay, Stay Matte, więc taki standard, a na brwi użyłam tej kredki z Maybelline, którą wczoraj kupiłam, bo już naprawdę nie miałam czasu testować produktu Verso. Myślę, że sobie to zostawimy na kolejnego vloga, bo po prostu już naprawdę nie miałabym czasu, żeby Wam tego nagrywać, pokazywać. Miałam wstawić w sumie nawet na Instagrama właśnie to, że mam ten produkt i nawet nie dałam rady. Jak widzicie, czasami plan się komplikuje. Mam nadzieję, że mimo wszystko mój makijaż Wam się podoba. No i w tym miejscu będzie urwany vlog, ponieważ ja zostawiam kamerkę w domu, nie, nie mam zamiaru ją zabierać ze sobą, bo chcę spędzić czas ze znajomymi. Dlatego też odezwę się do Was pewnie w nocy, jak wrócę. I wtedy Wam opowiem, jak się bawiłam i jeżeli będzie coś ciekawego, to właśnie Wam opowiem, pokażę Wam, jak się makijaż utrzymał i myślę, że to będzie właśnie mega fajne, więc wybaczcie mi, że dzisiejszy film będzie taki naprawdę krótszy, ale jak widzicie, staram się soboty spędzać jak najfajniej i cieszę się, naprawdę się cieszę, że Ala ma dzisiaj tą parapetówkę i wiem, że ona też się bardzo ekscytuje na dzisiejsze spotkanie, więc nie każę już jej dłużej czekać, bo tak jak mówiłam, właśnie powinnam pukać do drzwi Ali, a jestem jeszcze u siebie w domu. I, i pamiętajcie, w Redzie nigdzie nie jest daleko i wszędzie jest blisko, więc ja do Ali mam stosunkowo niedaleko, ale mimo wszystko muszę tam dojść, więc uciekam i do zobaczenia w nocy. Jest środek nocy, a mi udało się bezpiecznie dotrzeć do domu i możecie zobaczyć, że makijaż utrzymał się naprawdę fajnie. Minęło około dziesięć godzin, od kiedy go robiłam, więc myślę, że no jest dobrze. Słuchajcie, ja ten podkład przypudrowałam tylko raz przed wyjściem, nie zabierałam pudru, nic nie poprawiałam. Myślę, że nie jest najgorzej. W sumie to nawet się nie oglądałam i nie wiem, czy się przypadkiem ze śmiechu nie rozmazałam, bo impreza naprawdę była przednia. Nie macie pojęcia, ile było śmiechu i zabawy i takich wieczorów mi trzeba. I myślę, że właśnie jak tylko po prostu pandemia minie, to ja ruszę do klubu, bo mam ochotę na taką prawdziwą imprezę. Dajcie znać, czy wy jesteście bardziej team do, właśnie domatorów i domówek, czy też właśnie imprez. Ja lubię domówki, naprawdę, ale brakuje mi takich imprez w klubie i nie mogę się doczekać, kiedy na jakąś pójdę. I to, co jeszcze jest takie ciekawego do powiedzenia, bo mam wrażenie, że ten vlog się kręcił tylko i wyłącznie wokół tego, że o, o, idę na imprezę do Ali i w sumie, no, mam mało treści, ale chciałam Wam pokazać, że takie dni też rzadko, bo rzadko, ale się zdarzają i kiedy robimy właśnie jakąś imprezę, czy teraz była akurat e, bardzo dobra okazja, bo parapetówka Ali, wiecie, Ali impreza, e, to tak naprawdę ten cały dzień jest ustawiony pod to wydarzenie, ponieważ, no wiadomo, trzeba się rano ogarnąć, e, trzeba jeszcze coś zrobić w domu. Ja kończyłam vloga, zmontowałam i wrzuciłam. I trzeba się ogarnąć, umalować, ubrać i to zawsze zajmuje trochę czasu.
A jeżeli chodzi o nagrywanie, to powiem szczerze, nie lubię nagrywać końcówek vloga, czy też właśnie nagrywać vlogów podczas imprez. Dlaczego? Bo nienawidzę nagrywać klipów po alkoholu. Dzisiaj specjalnie bardzo mało wypiłam, żeby po prostu bez jakiegoś problemu zakończyć tego vloga. I nie chodzi o to, że plącze mi się język po alkoholu, tylko czuję się niekomfortowo, bo uważam, że okej, moi znajomi mogą mnie widzieć po alkoholu, ale jednak tutaj w internecie oglądają mnie różni ludzie, wiecie, oglądają mnie dzieci i nie chciałabym, żeby widzieli coś, za co musiałabym się wstydzić. Ja nie jestem z tych typów osób, które będą nagrywać całe imprezy, pokazywać wszystkich znajomych, albo pokazywać, jak to ja się nie urąbałam, tylko po to, żeby można było powiedzieć, o, ona się dobrze bawi. Dlatego też bardzo często na imprezach, kiedy wiem, że będę musiała coś nagrywać, albo na drugi dzień będę musiała coś nagrywać, piję, słuchajcie, piwo bezalkoholowe. Dzisiaj piłam alkohol, ale tak jak mówiłam, bardzo mało. Było też piwo bezalkoholowe weszło, żebym po prostu mogła na luzie zakończyć tego vloga, żebym nie miała jakiejś spiny. Dajcie znać, jak to jest u Was. Ja lubię alkohol się napić czasami w towarzystwie, ale też lubię wypić piwo zero, bo są naprawdę świetne. I jeżeli chodzi właśnie o piwo zero, to wolę sobie wypić, słuchajcie, takie jedno piwko, bo niestety jest bardzo kaloryczne, i tańczyć sobie przez dwie trzy godzinki i też świetnie się bawię bez alkoholu, więc nie widzę w tym najmniejszego problemu. I wiem, że pewnie ten vlog by miał dużo większą oglądalność i ogólnie dużo lepiej byłby przyjęty, kiedy bym nagrywała imprezę, ale ja na przykład szanuję prywatność innych osób i nie latam wszędzie z kamerą. I myślę, że trzeba gdzieś tam trzymać te swoje granice i żeby nie było, ja nie oceniam ludzi, którzy nagrywają swoje rodziny, swoich znajomych, bo każdy tworzy content taki, jaki chce. Ja zdecydowałam się tworzyć content tylko i wyłącznie ze mnie. Jeżeli jakiś mój znajomy chce się pokazać, nie ma problemu, ale też, wiecie, nie dyktuję wszystkiego pod filmy i bardziej chcę Wam pokazać, jak to wygląda, ale też z informacją, że nie wszystko pokazuję, bo część właśnie z tych rzeczy jest moją prywatną. Dajcie znać, jeżeli Wy prowadzicie kanały, jak właśnie to robicie. Dzisiaj nawet pojawił się, słuchajcie, taki komentarz, że, bo tam wywiązała się dyskusja, że vlogi byłyby ciekawsze, kiedy bym pokazywała jedzenie. Ja odpisałam, dlaczego nie chcę pokazywać jedzenia. I jedna z Was mi odpisała, za co bardzo dziękuję, że ona na swoim kanale pokazywała jedzenie i zauważyła, że to jest naprawdę kontrowersyjny temat i że ludzie zawsze mają się do czego przywalić i że podjęłam bardzo dobrą decyzję, że nie pokazuję jedzenia. Dlatego widzicie, ja się staram wszystko analizować, oglądam dużo kanałów i też staram się w tym wszystkim znaleźć siebie i mam wrażenie, że lubicie ten mój styl vlogów i bardzo mnie to cieszy. Dobra, nie będę przedłużać, bo muszę zmywać makijaż i lecieć spać, bo jutro przede mną kolejny dzień, gdzie będę dla Was nagrywać, więc nie ma odpoczynku. Mam nadzieję, że mimo wszystko Pewnie ten vlog będzie krótszy, ale cieszycie się, że film powstał i że będziecie mieli co obejrzeć w niedzielę. Ja miałam naprawdę udany wieczór i wszystkim, z którymi imprezowałam, bardzo dziękuję, bo wiem, że część ludzi ogląda moje filmy. Bardzo, bardzo, bardzo dziękuję za dzisiejszy wieczór, było naprawdę fajnie i mam nadzieję, że niedługo to powtórzymy. Jeżeli chcecie wesprzeć rozwój mojego kanału, to zapraszam Was bardzo serdecznie na Patronite'a oraz do wspierania mnie tutaj bezpośrednio na YouTubie. Jeżeli chcecie to zrobić na YouTubie, to macie przycisk wesprzyj koło subskrybuj. Natomiast jeżeli chodzi o Patronite'a, to jest to link w opisie. Zapraszam serdecznie. Wszystkim wspierającym bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. A jeżeli nie możecie mnie wesprzeć finansowo, to zapraszam do zostawienia lajka, komentarza. Jeżeli udostępnicie mój film w swoich mediach społecznościowych, będzie mi naprawdę bardzo miło i będę Wam za to bardzo wdzięczna. W kolejnym filmie widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, cześć!